Piątkowy wieczór, dziewiętnastego grudnia, tuż po godzinie dwudziestej trzydzieści, trasa S dziewiętnaście w województwie lubelskim spowita była gęstą mgłą. Widoczność gwałtownie spadła, a kierowcy poruszali się w bardzo trudnych warunkach. Na odcinku w miejscowości Stojeszyn, pomiędzy węzłami Modliborzyce i Janów Lubelski Północ, w jednej chwili doszło do zdarzenia, które sparaliżowało jedną z kluczowych tras regionu. Początkowo służby informowały o zderzeniu kilku pojazdów. Z każdą kolejną minutą skala dramatu rosła. Ostatecznie okazało się, że w karambolu uczestniczyło aż osiemnaście samochodów. Były to auta osobowe, ciężarówki oraz busy. Gęsta mgła sprawiła, że kierowcy nie mieli szans na odpowiednią reakcję. Jedno hamowanie pociągnęło za sobą kolejne. Na miejsce natychmiast skierowano służby ratunkowe. Straż pożarna, policja oraz zespoły ratownictwa medycznego rozpoczęły intensywne działania. Droga w kierunku Rzeszowa została całkowicie zablokowana. Na trasie zaczęły tworzyć się ogromne korki, a sytuacja była dynamiczna i bardzo trudna do opanowania. Jak informowała A S P Sztab Faustyna Łazur, rzeczniczka policji w Janowie Lubelskim, rannych zostało co najmniej dziesięć osób. Poszkodowani trafiali do szpitali w Kraśniku, Janowie Lubelskim oraz Biłgoraju. Na szczęście, mimo dramatycznych okoliczności, nie odnotowano ofiar śmiertelnych. Stan rannych nie zagrażał ich życiu, co w tak rozległym karambolu było informacją niezwykle istotną. Z czasem potwierdzono dokładny bilans zdarzenia. Zderzyło się trzynaście samochodów osobowych, dwie ciężarówki oraz trzy busy. Kolejnych osiem pojazdów zdołało wyhamować w ostatniej chwili, zatrzymując się tuż przed miejscem zderzenia. Do szpitali ostatecznie przewieziono dwanaście osób, z czego dziewięć pozostało na obserwacji. Na miejscu pracowały jednostki Państwowej Straży Pożarnej z Janowa Lubelskiego oraz lokalne jednostki Ochotniczej Straży Pożarnej. Ratownicy udzielali pomocy poszkodowanym, a policjanci zabezpieczali teren i organizowali objazdy. Kierowcy zmuszeni byli korzystać z dróg wojewódzkich osiemset pięćdziesiąt siedem i osiemset czterdzieści osiem, by dotrzeć do węzła Janów Lubelski Północ. Akcja ratunkowa zakończyła się około godziny dwudziestej trzeciej, jednak usuwanie rozbitych pojazdów z jezdni trwało jeszcze wiele godzin. Trasa Lublin-Rzeszów pozostawała nieprzejezdna aż do wczesnych godzin porannych. Policja podkreśla, że najbardziej prawdopodobną przyczyną karambolu były ekstremalnie trudne warunki atmosferyczne. Gęsta mgła znacząco ograniczała widoczność, a niewielki błąd jednego z kierowców mógł uruchomić lawinę kolejnych zderzeń. Śledztwo ma dokładnie ustalić przebieg zdarzenia.
Dla wielu kierowców, którzy znaleźli się w epicentrum tego karambolu, były to chwile ogromnego stresu i dezorientacji. W gęstej mgle trudno było ocenić, co dzieje się kilka metrów przed maską samochodu. Światła awaryjne, odgłosy uderzeń i krzyki poszkodowanych tworzyły chaotyczną scenę, w której liczyło się jedno: jak najszybciej wydostać się z pojazdu i wezwać pomoc. Część osób opuszczała auta o własnych siłach, inni czekali na ratowników, nie mając pewności, czy kolejne pojazdy zdążą wyhamować. Ratownicy medyczni działali w bardzo trudnych warunkach. Ograniczona widoczność, niska temperatura i duża liczba poszkodowanych wymagały doskonałej koordynacji. Każdy ranny był szybko oceniany pod kątem obrażeń, a decyzje o transporcie do konkretnych szpitali zapadały niemal natychmiast. Dla części osób była to pierwsza w życiu tak bliska konfrontacja z realnym zagrożeniem zdrowia i życia. Policjanci podkreślają, że tego typu zdarzenia często są efektem tak zwanego efektu domina. Jeden moment nieuwagi, zbyt duża prędkość niedostosowana do warunków lub zbyt mały odstęp między pojazdami wystarczą, by w kilka sekund doszło do masowego wypadku. Mgła, która tej nocy spowiła trasę S dziewiętnaście, dodatkowo spotęgowała ryzyko i odebrała kierowcom cenny czas na reakcję. Choć trasa została już udrożniona, a ruch wrócił do normy, ślady tego wypadku pozostaną na długo w pamięci uczestników i służb. Dla wielu kierowców była to bolesna lekcja, jak nieprzewidywalna potrafi być droga i jak ważne jest zachowanie maksymalnej ostrożności. Policja apeluje, by w podobnych warunkach nie ufać pozornej pustce na drodze i zawsze jechać wolniej, niż pozwalają na to znaki. Bo w takich sytuacjach sekundy decydują o tym, czy podróż zakończy się bezpiecznie, czy zamieni się w dramat.